Niezwykłe, co stało się na pogrzebie Wojciecha Trzcińskiego. Słowa Haliny Frąckowiak dogłębnie poruszyły żałobników. Wojciech Trzciński zmarł 1 lutego 2025 roku. O tym, jak ważną postacią był dla polskiej muzyki rozrywkowej, świadczyć może to, ile wielkich gwiazd przyszło na jego ostatnie pożegnanie. To, co stało się na pogrzebie Wojciecha Trzcińskiego, było niezwykłe, a słowa Haliny Frąckowiak dogłębnie poruszyły żałobników. 15 czerwca na festiwalu w Opolu odbył się koncert Małe Tęsknoty, poświęcony pamięci i twórczości kompozytora. Wojciech Trzciński Przeboje. Piosenki Wojciecha Trzcińskiego przez kilkadziesiąt lat podbijały Opole. Wielu słuchaczy nie zdaje sobie sprawy z tego, ile wielkich przebojów skomponował ten artysta. Byle było tak, jak minął dzień. Oba utwory śpiewał Krzysztof Krawczyk, Żegnaj lato na rok, Zdzisława Sośnicka, Dancing Queen, Halina Frąckowiak, Małe Tęsknoty, Krystyna Prońko, Czy nie będę Julią i Hifi, Wanda i Banda, to tylko część szlagierów, do których muzykę napisał Wojciech Trzciński. Nic dziwnego zatem, że w ostatni dzień festiwalu w Opolu wielcy artyści oddali mu hołd. Podobnie było w lutym, gdy prawdziwy tłum gwiazd zjawił się na pogrzebie Wojciecha Trzcińskiego. Pogrzeb Wojciecha Trzcińskiego. Poruszające słowa Haliny Frąckowiak. W ostatnim pożegnaniu kompozytora brali udział m.in. Halina Frąckowiak, Grażyna Torbicka, Ewa Krawczyk, Michał Milowicz, Maria Szabłowska czy Adam Sztaba. Na pogrzebie Wojciecha Trzcińskiego odczytany został list od Andrzeja Dudy. Przemawiała także ministra kultury i dziedzictwa narodowego Halina Wróblewska. Na żałobnikach wielkie wrażenie zrobiły słowa, które wygłosiła Halina Frąckowiak. Ona także jest na liście gwiazd, które zaśpiewały na festiwalu w Opolu, w koncercie na cześć Wojciecha Trzcińskiego. Wszyscy z przejęciem jej słuchali. Pan Bóg obdarzył cię ogromną wrażliwością i talentem muzycznym, inteligencją twórczą. Przełożyłeś to na piękne brzmienia, melodie i aranżacje. Chciałam ci podziękować na to, że cię spotkałam. Za nasze rozmowy, twoją przyjaźń i za twoją mądrość.
Za wszystko to, czego uczyłam się przez te lata naszych spotkań, mówiła poruszona piosenkarka podczas ostatniego pożegnania Wojciecha Trzcińskiego. Te słowa pamiętane są do dziś.